Najlepsze owoce pomagające zapobiegać zawałowi serca. Siedem najważniejszych owoców. Czy wiesz, że choroby układu krążenia są główną przyczyną zgonów na całym świecie, odpowiadając za szacunkowo siedemnaście przecinek dziewięć miliona ofiar rocznie? Często osoby są nieświadome istniejących problemów, takich jak nadciśnienie i podwyższony poziom cholesterolu, aż do momentu, gdy prowadzą one do poważnych problemów zdrowotnych. Z tego powodu warto wdrożyć działania zapobiegawcze już wcześniej. Na szczęście natura oferuje potencjalnych sprzymierzeńców w postaci bogatych w składniki odżywcze owoców, które mogą wspierać zdrowie serca. Włączenie poniższych siedmiu owoców do codziennej diety może znacząco poprawić kondycję układu krążenia. Zacznijmy od awokado. Awokado w świecie odżywiania korzystnego dla serca wyróżnia się jako prawdziwy mistrz, oferując smakowite połączenie walorów smakowych i prozdrowotnych. Ten kremowy, zielony owoc to nie tylko kulinarna rozkosz, ale również skarbnica substancji odżywczych, które wspólnie wspierają zdrowie serca. Głównym źródłem dobroczynnych właściwości awokado jest wysoka zawartość jednonienasyconych kwasów tłuszczowych, szczególnie kwasu oleinowego. Te zdrowe tłuszcze są cenione za zdolność do obniżania poziomu cholesterolu L D L, czyli złego cholesterolu, jednocześnie podnosząc poziom cholesterolu H D L, czyli dobrego. Takie dynamiczne działanie na cholesterol odgrywa kluczową rolę w zmniejszaniu ryzyka wystąpienia choroby wieńcowej serca. Wnikliwe badania wykazały, że osoby spożywające minimum dwie porcje awokado tygodniowo mają o dwadzieścia jeden procent niższe ryzyko zachorowania na chorobę wieńcową w porównaniu z tymi, które całkowicie wykluczają ten owoc z diety. Poza zdrowymi tłuszczami, awokado jest obfitym źródłem potasu, kluczowego minerału, który odgrywa istotną rolę w regulacji ciśnienia krwi. Odpowiednia podaż potasu pomaga przeciwdziałać nadciśnieniowemu działaniu sodu, dzięki czemu utrzymuje optymalny poziom ciśnienia krwi. Włączanie do diety produktów bogatych w potas, takich jak awokado, stanowi przemyślaną strategię ochrony zdrowia sercowo-naczyniowego. Błonnik to kolejny fundament zalet awokado dla serca. Połówka owocu zawiera około sześć do siedmiu gramów błonnika, co znacząco wspomaga codzienne zapotrzebowanie organizmu. Błonnik pokarmowy obniża poziom cholesterolu, sprzyja uczuciu sytości oraz wspiera zdrowy układ trawienny. To właśnie te elementy wspólnie pomagają zmniejszyć ryzyko chorób serca. Awokado obfituje również w przeciwutleniacze, w tym witaminy C i E oraz karotenoidy, takie jak luteina i zeaksantyna. Związki te zwalczają stres oksydacyjny i stany zapalne, które mają udział w powstawaniu chorób układu sercowo-naczyniowego.
Regularne spożywanie produktów bogatych w antyoksydanty, jak awokado, wzmacnia mechanizmy obronne organizmu i korzystnie wpływa na zdrowie serca. Wszechstronność awokado sprawia, że są one łatwym dodatkiem do wielu posiłków. Można je rozsmarować na pełnoziarnistym toście, dodać do koktajli lub sałatek, a ich kremowa konsystencja i łagodny smak podnoszą zarówno walory smakowe, jak i odżywcze dań. Dodatkowo zastąpienie tłuszczów nasyconych awokado, na przykład użycie pasty z awokado zamiast masła, może jeszcze bardziej wzmocnić jego działanie ochronne dla serca. Dwa. Jabłko. Jabłko pozostaje ponadczasowym symbolem zdrowia, łącząc w sobie prostotę i niezwykłe korzyści dla organizmu. Ten niepozorny owoc, wychwalany przez powiedzenie „jedno jabłko dziennie trzyma lekarza z daleka”, oferuje symfonię składników odżywczych i związków, które harmonijnie wspierają zdrowie układu sercowo-naczyniowego. U podstaw prozdrowotnych właściwości jabłka leży jego bogata zawartość rozpuszczalnego błonnika, a szczególnie pektyny. Ta forma błonnika działa jak naturalny regulator, wiążąc cholesterol lipoproteinowy o niskiej gęstości w układzie pokarmowym i ułatwiając jego usuwanie z organizmu. Regularne spożywanie jabłek wiąże się z redukcją poziomu cholesterolu L D L, co zmniejsza ryzyko miażdżycy i chorób serca. Kompleksowy przegląd badań wykazał, że codzienne spożywanie jednego średniej wielkości jabłka może obniżyć ciśnienie krwi, cholesterol oraz stan zapalny, przyczyniając się do poprawy zdrowia serca. Oprócz błonnika, jabłka są bogate w polifenole. Badania sugerują, że polifenole zawarte w jabłkach mogą hamować utlenianie cholesterolu L D L, co jest kluczowe w zapobieganiu powstawania blaszek miażdżycowych w ścianach tętnic. Na szczególną uwagę zasługuje kwercetyna, flawonoid obecny w jabłkach, który wykazuje działanie przeciwzapalne i przeciwnadciśnieniowe, wspomagając regulację ciśnienia tętniczego. Jabłka zawierają również niewielką ilość potasu, który pomaga zmniejszać napięcie w ścianach naczyń krwionośnych. Włączenie jabłek do diety może także wspierać kontrolę masy ciała, co stanowi istotny element profilaktyki zdrowia serca. Połączenie błonnika i zawartości wody w jabłkach sprzyja uczuciu sytości, co prowadzi do zmniejszenia ogólnego spożycia kalorii. Badania wykazały, że osoby regularnie jedzące jabłka mają zwykle niższy wskaźnik masy ciała, co wiąże się z mniejszym ryzykiem chorób sercowo-naczyniowych. Jabłka można łatwo dodawać do różnych posiłków i przekąsek, niezależnie od tego, czy są spożywane na surowo, pieczone, czy wkomponowane w sałatki bądź płatki śniadaniowe. Ich chrupiąca konsystencja i naturalna słodycz podkreślają smak oraz wartość odżywczą potraw. Ponadto łączenie jabłek z dodatkami korzystnymi dla serca, takimi jak masło migdałowe lub dodawanie plasterków do owsianki, może dodatkowo wzmocnić ich pozytywny wpływ na układ krążenia. Trzy owoce jagodowe.
Wśród różnokolorowych produktów sprzyjających zdrowiu serca, jagody wyróżniają się jako silni sprzymierzeńcy układu sercowo-naczyniowego. Owoce jagodowe, w tym truskawki, borówki, maliny oraz jeżyny, są niskokaloryczne, a przy tym bogate w niezbędne składniki odżywcze. Zawierają szczególnie dużo błonnika pokarmowego, witaminę C, witaminę K oraz szereg przeciwutleniaczy, zwłaszcza antocyjanów, które nadają tym owocom intensywną barwę i wiele korzyści zdrowotnych. Wysoka zawartość błonnika pomaga obniżyć poziom cholesterolu, natomiast witaminy C i K wspierają integralność naczyń krwionośnych i prawidłowe krzepnięcie krwi. Antocyjany obecne w jagodach to silne przeciwutleniacze, które przeciwdziałają stresowi oksydacyjnemu. Związki te zmniejszają stan zapalny, obniżają ciśnienie krwi i poprawiają funkcjonowanie naczyń krwionośnych. Badania wykazały, że regularne spożywanie jagód bogatych w antocyjany może prowadzić do znaczącej poprawy elastyczności tętnic i regulacji ciśnienia tętniczego. Podwyższony poziom cholesterolu o niskiej gęstości jest powszechnie znanym czynnikiem ryzyka chorób serca. Owoce jagodowe mogą pozytywnie wpływać na profil lipidowy poprzez obniżenie poziomu cholesterolu L D L oraz zwiększenie stężenia cholesterolu o wysokiej gęstości. Rozpuszczalny błonnik zawarty w jagodach wiąże cholesterol w przewodzie pokarmowym, co ułatwia jego wydalanie z organizmu. Proces ten przyczynia się do poprawy profilu lipidowego i obniżenia ryzyka miażdżycy. Śródbłonek, czyli cienka błona wyściełająca serce i naczynia krwionośne, odgrywa kluczową rolę dla zdrowia układu naczyniowego. Zaburzenia funkcjonowania tej warstwy są wczesnym objawem miażdżycy i innych problemów sercowo-naczyniowych. Badania wskazują, że spożywanie jagód poprawia funkcję śródbłonka, wspomagając rozszerzanie naczyń oraz przepływ krwi. Efekt ten wynika głównie z obecności polifenoli w jagodach, które pobudzają produkcję tlenku azotu, cząsteczki rozluźniającej naczynia krwionośne i obniżającej ciśnienie. Jagody są uniwersalne i można je łatwo włączyć do różnych posiłków. Można je miksować na koktajle, posypywać nimi płatki śniadaniowe, dodawać do sałatek lub jeść same jako przekąskę. Aby osiągnąć optymalne korzyści dla serca, warto sięgać po co najmniej trzy porcje jagód tygodniowo. Takie postępowanie znajduje potwierdzenie w badaniach sugerujących znaczące obniżenie ryzyka zawału serca u osób regularnie spożywających jagody. cztery Kiwi. Jedno kiwi dostarcza około siedemdziesiąt jeden do osiemdziesiąt pięć procent dziennego zapotrzebowania osoby dorosłej na witaminę C, a także znaczące ilości witaminy E, witaminy K, potasu i błonnika. W każdym tygodniu takie działanie współgra z wynikami badań wskazującymi na wyraźną redukcję ryzyka zawału serca wśród osób regularnie spożywających jagody. cztery Kiwi. Jedno kiwi zapewnia około siedemdziesiąt jeden do osiemdziesiąt pięć procent dziennego zapotrzebowania dorosłego człowieka na witaminę C, a także znaczące ilości witaminy E, witaminy K, potasu i błonnika pokarmowego. Składniki te współdziałają, wspierając różne funkcje organizmu, zwłaszcza te związane ze zdrowiem serca. Jedną z najbardziej imponujących korzyści ze spożywania kiwi jest ich potencjał w regulowaniu ciśnienia krwi. Badanie przeprowadzone przez naukowców z Oslo University Hospital wykazało, że uczestnicy, którzy jedli trzy kiwi dziennie, doświadczyli zauważalnego obniżenia ciśnienia krwi w porównaniu z osobami jedzącymi codziennie jabłko. Efekt ten jest częściowo związany z obecnością luteiny w kiwi, przeciwutleniacza, który może pomagać w łagodzeniu nadciśnienia. Poza regulacją ciśnienia, kiwi wykazuje także korzystny wpływ na profil lipidowy. Regularne spożywanie kiwi wiąże się ze wzrostem poziomu lipoprotein o wysokiej gęstości oraz obniżeniem trójglicerydów. Zmiany te są istotne, ponieważ podwyższone trójglicerydy i niski poziom L D L są czynnikami ryzyka chorób sercowo-naczyniowych. Bogata zawartość przeciwutleniaczy w kiwi, w tym witamin C i E, odgrywa kluczową rolę w przeciwdziałaniu stresowi oksydacyjnemu. Ponadto fenole i karotenoidy obecne w kiwi wzmacniają ich działanie przeciwzapalne, wspierając ogólne zdrowie układu sercowo-naczyniowego. Kiwi mogą również wpływać na aktywność płytek krwi, co ma znaczenie dla utrzymania prawidłowego przepływu krwi i zapobiegania stanom zakrzepowym. Badania wskazują, że spożywanie dwóch do trzech kiwi dziennie może zmniejszyć agregację płytek krwi, a tym samym ograniczyć ryzyko zakrzepicy bez negatywnego wpływu na poziom cholesterolu. Włączenie kiwi do codziennej diety to prosty i skuteczny sposób na skorzystanie z ochronnej właściwości tych owoców dla serca. Możesz je jeść na surowo jako przekąskę, blendować w smoothie lub dodawać do sałatek dla orzeźwiającego akcentu. Ich wyjątkowy smak i wartości odżywcze sprawiają, że są wszechstronnym dodatkiem do różnych potraw. pięć Gruszki. Gruszki nie tylko są pyszne i soczyste, ale również pełne korzyści dla zdrowia serca. Średnia gruszka zawiera około sto jeden kalorii i dwadzieścia siedem gramów węglowodanów, a także sporą ilość błonnika pokarmowego, około sześć gramów. Gruszki są bogate w ważne minerały, takie jak potas i magnez, które pomagają utrzymać serce w dobrej kondycji. Zawierają także przeciwutleniacze, takie jak witamina C i flawonoidy, które zwalczają uszkodzenia wywołane stresem oksydacyjnym w organizmie, co może prowadzić do problemów z sercem. Jednym z rodzajów flawonoidów obecnych w gruszkach jest katechina, która występuje również w jabłkach i kakao. Katechiny mogą wspierać zdrowie naczyń krwionośnych i obniżać ciśnienie krwi, więc spożywanie gruszek to smaczny sposób na dbanie o swoje serce. Gruszki są korzystne dla zdrowia, ponieważ zawierają rodzaj błonnika, który pomaga usuwać L D L, czyli zły cholesterol z organizmu. Ma to znaczenie, ponieważ wysokie stężenie złego cholesterolu może prowadzić do problemów z tętnicami, powodując ich stwardnienie i zwężenie. Ponadto błonnik w gruszkach pomaga stabilizować poziom cukru we krwi, co może być pomocne dla osób z cukrzycą.
Cukrzyca to schorzenie, które może zwiększać ryzyko chorób serca. Gruszki są bogate we flawonoidy, naturalne związki o właściwościach przeciwzapalnych i antyoksydacyjnych. Badania wykazały, że te związki mogą zmniejszać sztywność tętnic, obniżać ciśnienie krwi i poprawiać ogólną funkcję naczyń krwionośnych. W szczególności flawonoid kwercetyna, znajdujący się w skórkach gruszek, został powiązany z mniejszym ryzykiem incydentów sercowo-naczyniowych. Utrzymywanie prawidłowej masy ciała jest ważne dla zdrowego serca, a gruszki mogą w tym pomóc. Mają dużo błonnika i wody, co daje uczucie sytości, co może pomóc zjeść mniej. W skórkach gruszek znajduje się związek, który powiązano z niższym ryzykiem zdarzeń sercowo-naczyniowych. Utrzymywanie prawidłowej wagi sprzyja zdrowiu serca, a gruszki są w tym pomocne. Zawierają dużo błonnika i wody, dzięki czemu szybko czujemy się najedzeni. To może ułatwić ograniczenie jedzenia i przyjmowanie mniejszej ilości kalorii. Dodanie gruszek do posiłków może wspierać odchudzanie, co zmniejsza ryzyko problemów z sercem związanych z nadwagą. Gruszki są smaczne i można je jeść na wiele sposobów. Sprawdzą się jako samodzielna przekąska, ale można je też dodać do sałatek, owsianki lub jogurtu, by zwiększyć ich wartość odżywczą. Przygotowanie gruszek na ciepło, pieczenie lub gotowanie pozwala wydobyć ich naturalną słodycz, co czyni je zdrowym deserem. Aby uzyskać najwięcej korzyści, najlepiej jeść gruszki ze skórką, ponieważ to właśnie tam znajduje się dużo błonnika i cennych składników odżywczych. sześć. Papaja. Papaja to fantastyczny owoc dla zdrowia serca dzięki bogactwu składników odżywczych. Już jedna mała papaja dostarcza więcej niż zalecana dzienna ilość witaminy C, która wspiera układ odpornościowy i pomaga utrzymać zdrowe naczynia krwionośne. Papaja ma również dużo potasu, minerału, który może pomóc kontrolować ciśnienie krwi i równoważyć poziom sodu w organizmie. Dodatkowo papaja zawiera sporą ilość błonnika, który pomaga obniżać poziom złego cholesterolu. Ten rozpuszczalny błonnik pomaga usuwać cholesterol z organizmu, zanim zdąży on wyrządzić szkody. Papaja jest także bogata w przeciwutleniacze, takie jak beta-karoten i likopen, które chronią komórki przed uszkodzeniami i zmniejszają stan zapalny. Co ciekawe, niektóre badania wykazały, że osoby spożywające fermentowane produkty z papai doświadczają znaczących popraw w markerach stresu oksydacyjnego, co jest oznaką uszkodzeń w organizmie. Papaja ma też potencjał, by poprawiać równowagę cholesterolu. Badania nad fermentowaną papają pokazały korzystne zmiany w poziomach cholesterolu, w tym zmniejszenie szkodliwego L D L i wzrost korzystnego H D L. Ta równowaga jest kluczowa dla zachowania zdrowych tętnic i zapobiegania problemom z sercem.
Choć owoce takie jak jabłka i pomarańcze często są chwalone za swoje właściwości zdrowotne, papaja wyróżnia się unikalnym zestawem składników odżywczych. Oferuje silniejszą dawkę witamin, antyoksydantów i minerałów w każdym kęsie, co czyni go niezbędnym elementem diety korzystnej dla serca. Włączenie papai do posiłków jest proste, możesz dodać ją do smoothie, wrzucić do sałatki albo po prostu zjeść na świeżo. Jej słodki, tropikalny smak nie tylko zachwyca podniebienie, ale także pozytywnie wpływa na zdrowie serca. Następnym razem podczas zakupów warto sięgnąć po ten tropikalny skarb. Skosztuj słodkich, prozdrowotnych właściwości papai i pozwól swojemu sercu cieszyć się korzyściami płynącymi z tego pożywnego owocu. siedem. Gujawa. Środowisko naukowe skierowało swoją uwagę na gujawę, zaintrygowane jej potencjalnym wpływem na układ sercowo-naczyniowy. Liczne badania potwierdzają prozdrowotne właściwości tego owocu. Wyniki wskazują, że gujawa może znacząco obniżać ciśnienie krwi oraz poziom cholesterolu, czyli dwa główne czynniki ryzyka chorób serca. Jedno przełomowe badanie wykazało, że osoby spożywające gujawę codziennie przed posiłkami odnotowały wyraźną poprawę poziomu cholesterolu i ciśnienia krwi. Badanie to podkreśliło, iż spożywanie gujawy prowadziło do zauważalnego spadku zarówno ciśnienia skurczowego, jak i rozkurczowego, co wpływało korzystnie na kondycję serca. Co więcej, te same osoby doświadczyły obniżenia poziomu cholesterolu L D L przy jednoczesnym utrzymaniu zdrowego poziomu H D L. W porównaniu z jabłkami i pomarańczami, gujawa zawiera więcej rozpuszczalnego błonnika i witaminy C, co zapewnia lepszą ochronę przed chorobami serca. Dodatkowo zawartość potasu, obniżenie ciśnienia krwi, poprawa ogólnego zdrowia serca. Osoby te również doświadczyły spadku poziomu L D L przy równoczesnym utrzymaniu H D L na odpowiednim poziomie. W porównaniu do jabłek czy pomarańczy, guawa zawiera wyższe poziomy zarówno rozpuszczalnego błonnika, jak i witaminy C, co zapewnia większą ochronę przed chorobami serca. Dodatkowo zawartość potasu w guawie dorównuje tej obecnej w bananach, które są znane ze swoich korzystnych właściwości dla serca. To sprawia, że guawa to nie tylko alternatywa, ale wręcz lepszy wybór dla tych, którzy chcą zadbać o zdrowie serca poprzez dietę. Dodanie guawy do codziennych posiłków może być nie tylko smaczne, ale także korzystne dla zdrowia. Możesz jeść ją na surowo, zmiksować na smoothie albo dorzucić do sałatki owocowej. Sposobów na jej wykorzystanie jest naprawdę wiele. Guawa to nie tylko pyszny owoc, to również zdrowy wybór, szczególnie dla osób dbających o kalorie. Podsumowując naszą podróż przez siedem najlepszych owoców, które pomagają zapobiegać zawałom serca, warto zauważyć, że włączenie tych naturalnych skarbów do codziennej diety to nie tylko sposób na urozmaicenie smaku i barw posiłków, to także decyzja, która może znacząco wpłynąć na zdrowie Twojego serca. Każdy omówiony owoc oferuje unikalne składniki odżywcze i przeciwutleniacze wspierające zdrowie układu krążenia, Ale prawdziwy efekt osiągamy nie wybierając jednego czy dwóch z nich, lecz tworząc urozmaiconą i zbilansowaną dietę, w której znajdą się wszystkie. Dzięki temu nie tylko walczysz z chorobami serca, ale też torujesz sobie drogę do pełniejszego, zdrowszego życia. Następnym razem, gdy będziesz w sklepie, sięgnij po te sprzyjające sercu owoce. Jedz smacznie, żyj z pasją i dbaj o zdrowie serca podczas każdego posiłku. Dziękujemy za to, że byliście dziś z nami. Oby wasze zdrowie było tak słodkie i barwne, jak owoce, o których opowiadaliśmy. Jeśli ten film był dla ciebie pomocny, daj łapkę w górę. To naprawdę pozwala nam dostarczać więcej wartościowych treści. Napisz w komentarzu, co sądzisz, jakie masz pytania lub jaki temat mamy poruszyć następnym razem. Uwielbiamy słuchać waszych opinii. Oczywiście nie zapomnij o subskrypcji i włącz powiadomienia, by nie przegapić kolejnych porad zdrowotnych. Bądź na